W 2020 roku Stany Zjednoczone przeprowadziły z kolei nalot na Bagdad na początku 2020 roku i tam zabito generała Kasema Soleimaniego, jednego z kluczowych przywódców irańskich wojskowych, dowódców wojskowych irańskich. No i wtedy też była bardzo głośna dyskusja o tym, czy tutaj Stany Zjednoczone pod przywództwem właśnie Donalda Trumpa będą próbowały jakoś wpłynąć na to, co się dzieje w Iranie, jak Iran realizuje swój program jądrowy. No ale wtedy po kilku dniach takiej zawieruchy właśnie na Bliskim Wschodzie wyszedł Donald Trump i powiedział, że no Iran wydaje się ustępować po tym, jak też były jakieś próby odwetu ze strony Iranu. No i tak naprawdę tym jednym oświadczeniem wtedy Donald Trump zdeeskalował, tak, czyli obniżył też to napięcie. To jest takie dosyć typowe też dla Donalda Trumpa sposobu jego działania, że jest mocna jakaś reakcja, a później jest szybkie wygaszenie tej sytuacji.